Za nami otwarte Mistrzostwa Amatorów w Badmintonie, które odbyły się na hali Zespołu Szkół nr 4 w Tarnowie. Udział w zawodach wzięli zawodnicy z Tarnowa, ale także z okolicznych miejscowości oraz z Krakowa i Rzeszowa. Rywalizacja o miano najlepszego toczyła się w kilku kategoriach.
Tytuł indywidualnego mistrza otwartych mistrzostwa Tarnowa, tak, o tytuł indywidualnego mistrza. Również gry podwójne, gry mieszane. No jest kilka kategorii zrobionych, tak, jest taka kategoria Open, czyli to jest kategoria, w której mogą grać zawodnicy aktualnie, którzy trenują, mają licencje tak zwane, tak, w klubach. Jest taka kategoria zrobiona dla tych osób, które już od 5 lat nie mają licencji. No to są też byli zawodnicy zazwyczaj lub instruktorzy badmintona. Jest typowo kategoria amatorska, no takie osoby początkujące, które tam powiedzmy do roku zaczynają łapać, bawić się w badmintona, więc jest dla nich kategoria zrobiona. No i oczywiście gry podwójne, damskie gry i męskie i gry mieszane. Do tej pory nie było w okolicy Tarnowa nigdzie takiego turnieju. Jeździliśmy sobie do Gorlic, do Krakowa. No i założyliśmy tutaj taką, powiedzmy, ligę, tak? Tutaj graliśmy sobie na tej hali właśnie amatorsko. No i podjęliśmy się 3 lata temu po raz pierwszy, żeby tutaj zorganizować turniej. Fajnie to wypaliło. Zaczęli przyjeżdżać właśnie ludzie z okolic, zawodnicy z okolic Krakowa, mówię, właśnie Rzeszowa. No i chwalili ten turniej. Tak się wydawało, że taki sport niszowy, ale coraz więcej osób zaczyna się bawić w tą dyscyplinę. Jest też taka nowa hala wybudowana na ulicy Spokojnej. Pan tutaj prywatnie wybudował i też można u niego korzystać z hali. Tutaj niestety już w tym momencie gościnnie dyrekcja nam się zgodziła zagrać. No, tu nie możemy już tak regularnie trenować, ale mówię, no dużo osób, coraz więcej osób chce grać tu. Tutaj to przede wszystkim technika i wytrzymałość, tak moim zdaniem oczywiście. <laughs> No, trzeba dużo trenować, bo no, bez treningu, jeżeli ktoś przyjdzie sobie tak, nie wiem, raz w miesiącu odbija, potem przyjdzie na turniej, to ciężko będzie. Także tu 2-3 razy w tygodniu to tak na poziomie amatorskim, żeby coś osiągnąć, to trzeba trenować.
Organizatorzy zapowiadają, że Mistrzostwa Amatorów w Badmintonie na stałe wpiszą się w kalendarz imprez sportowych w Tarnowie.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.